Następny z produktów Lidla. Część osób robi zdziwioną minę, jak usłyszy mączka rogowa. Nie bardzo wie, co to jest. W innych sklepach typu Castorama czy jakieś ogrodnicze właściwie tego nie znalazłem. A to jest bardzo dobry nawóz organiczny, długo rozkładający się. Opakowanie 2,5 kg. Cena w Lidlu około 20 paru złotych. Po przecenie, tak jak mówiłem, czerwiec, koniec maja, czerwiec, kosztuje to około 12 złotych. Co to jest mączka rogowa? To jak sama nazwa wskazuje, są to pomielone rogi bydlęce. Nie mylmy z porożem. Rogi są puste, w środku poroże jest pełne. A to nasze takie inne zainteresowanie. Szukanie poroża jeleni. Ale to nie w tym temacie. Długo rozkładający się nawóz organiczny z zawartością azotu. Nie wiem, ile musiałbym czytać. Bardzo dobra rzecz pod wszystkie byliny, krzaki, róże, pod wszystko. Dajemy to raz, rozkłada się parę lat. Jedyna wada, jaka mi przychodzi do głowy, to jest to, że zwierzaki typu psy potrafią rozkopać, bo czują zapach właśnie taki zwierzęcy. Potrafią rozkopać to miejsce, które zasililiśmy tą mączką rogową. Nasz jakoś jest wyjątkowo grzeczny. Mączka rogowa, azot białkowy, działa łagodnie i długotrwale i tak dalej. 100-150 gram na metr kwadratowy. Najlepiej nawozić od kwietnia, no i tak dalej. Tak to wygląda.